Trzy elementy wydrukowano w ramach wystawy, która się nazywa Szokująca elektryczność, poczuj siłę i pozytywne wibracje. Discovery World z Wielkiej Brytanii, 5 jednostek, które składają się na dwie większe wystawy. Wystawy interaktywne, to jest średniowiecze i starożytność, jak gdyby machiny i wynalazki, tak, z tych okresów, geniusz ludzki. Już to chcemy pokazać po prostu, co już wtedy w starożytności, w średniowieczu można było wymyślić. I wreszcie ten drugi moduł, składający się z trzech wystaw: szokująca elektryczność, poczuj siłę i pozytywne wibracje. Są to wystawy składające się z eksponatów interaktywnych, które, czyli można dotykać, można przeprowadzać samodzielnie eksperyment.
Według pana eksponaty są najciekawsze?
No, świetlna lira, są te wynalazki jak gdyby średniowieczne, tak, katapulta, harfa, tutaj taki bardzo spektakularny wibrująca miska, czyli teoretycznie prosta żelazna miska, która pod wpływem odpowiedniego dotykania uchwytów wchodzi się w taką reakcję i zaczyna woda drżeć, wydobywają się dźwięki. Prosta rzecz, ale bardzo cieszy.
Od kiedy do kiedy będzie wystawa?
Wystawa będzie czynna od poniedziałku po godzinach popołudniowych przez najbliższe 2 miesiące.
Skąd w ogóle pomysł na sprowadzenie takiej właśnie wystawy do Polski?
Znaczy ja od wielu lat działam w organizacjach branżowych IAAPA, Międzynarodowego Stowarzyszenia Parków Rozrywki i Atrakcji, jak i XITE, czyli Międzyeuropejskiego Stowarzyszenia Centrów Nauki i Muzeów. Dużo podróżuję, obserwuję, co cieszy się powodzeniem, obserwuję rankingi, jaka jest odwiedzalność placówek muzealnych i parków rozrywki na świecie. No i stąd idea budowania wystaw tematycznych i w szczególności sprowadzania eksponatów interaktywnych.
Do kogo skierowana jest wystawa?
Dla osób w każdym wieku, jak gdyby na różnych poziomach zainteresowania, także nie ma takich ograniczeń po prostu, zarówno dla dzieci, dla rodziców z dziećmi, dla nastolatków. Bardzo dużo w ostatnim okresie czasu odnotowaliśmy na innych naszych wystawach właśnie młodych par, które przychodzą się całkiem dobrze bawić, niekoniecznie w pubie czy w kinie. I wreszcie dla osób starszych, których coraz więcej też widzimy u nas na wystawach.